Emocjonalnie odbierasz świat jak gąbka, czyli chłoniesz to, co cię otacza, bez takiego wewnętrznego swojego bezpiecznego filtra? Czy raczej rezonujesz z tym, co przynosi ci dzień stabilnie, jak kamerton z instrumentem? Bez względu na to, jaka jest odpowiedź, jeżeli ważne dla ciebie są uczucia i relacje, to witam cię bardzo serdecznie w mojej wirtualnej przestrzeni. Nazywam się Agnieszka Kaźmierczak, jestem przewodniczką po relacji ze sobą, terapeutką w nurcie systemowym i pedagogiem specjalnym. Moim hasłem przewodnim jest usłyszeć siebie, bo głęboko wierzę, że dzięki jasności najpierw, o co nam samym chodzi, w relacjach z innymi jesteśmy swobodnie prawdziwe, a w życiu szczęśliwe. I pozwól, że zadam Ci teraz jedno pytanie. Co myślisz o tym, że uczucia i emocje, jakich doświadczamy na co dzień, są jak wiosenny wiatr, który szeleści liśćmi w brzozowym lasku? Co więcej, są wyznacznikiem jakości naszego życia, bo to dzięki nim wiemy, co jest dla nas dobre, co jest dla nas ważne, czego w relacjach szukamy, czego potrzebujemy i w jaki sposób o to dbamy. Tylko dla jakich dobrych powodów o tym zapominamy. Ja też nie od zawsze tak o tym myślę. Chociaż pomimo, że mam taką postawę, że raczej się za siebie nie oglądam, to mam wrażenie, że w pewnych sytuacjach z przeszłości, gdybym wiedziała o uczuciach to, co wiem teraz, to podjęłabym inne decyzje i moja ścieżka życiowa potoczyłaby się inaczej. Czy tego żałuję? Trudno powiedzieć, bo o sytuacjach lubię myśleć, że dzieją się po coś, że mają sens i staram się wyciągać z nich lekcje i wnioski. I dla takich kobiet jak my opracowałam program Subtelna w pracy. To jest program online oparty przede wszystkim o nagrania w formacie plików MP3, czyli do słuchania. Są tam też transkrypcje tych nagrań w formie PDF i jest też zeszyt zadań. To jest program, w którym uczę, jak dbać o wrażliwość i pracować w zgodzie z własnymi wartościami. I robię to na bazie 4 kroków komunikacji serca Marshalla Rosenberga, której jestem praktykiem. Dlatego wiem, że osiągając wprawę w posługiwaniu się tymi 4 krokami, mamy w sobie spokój, harmonię, i pewność. Pewność tego, że to, co robimy, jest naprawdę tym, czego chcemy i co więcej, że robimy to w sposób, który nas wzmacnia, który jest dla nas wspierający i z którym czujemy się po prostu dobrze. Czy jestem w tym mistrzynią? <laughs> Nie. I pewnie nigdy nie będę, zgodnie z zasadą, im więcej wiesz, tym wiesz mniej. Niemniej jednak, korzystając z tej wiedzy i z tych umiejętności, swoje potknięcia zauważam szybciej, błędy naprawiam skuteczniej, a po upadku wstaję mniej poobijana. I powiem Ci, że do wiedzy, jaką w programie przekazuję, szłam długo i wyboiście. I teraz jest już moim stałym kompasem na życie. Dlatego chcę ją szerzyć tak daleko, jak to jest możliwe, bo zmienia codzienność na lepszą. Czego i Tobie z całego serca życzę. A dzieje się tak, bo dbając o rzeczywiste potrzeby życiowe, budujemy relacje, które są pełne szacunku, zrozumienia i porozumienia. A wpływ na to ma język, jakiego używamy na co dzień, czyli to, co mówimy, w jaki sposób to robimy, a najbardziej to, z jaką intencją to robimy. Bo jeśli robimy to w połączeniu z naszymi uczuciami i potrzebami, to świat, nie tylko mój i twój, ale też tych, którzy są dla nas ważni, staje się coraz to piękniejszy. I przygotowałam dla Ciebie 3 ścieżki programu do wyboru. Po pierwsze, możesz przetestować sobie cały pierwszy etap zupełnie bezpłatnie. Po drugie, możesz mieć dostęp od razu do wszystkich materiałów, które są umieszczone na specjalnej platformie. I tutaj zapraszam Cię do sklepu. I jest jeszcze trzecia możliwość. Możesz wyruszyć w zgłębianie tajników komunikacji serca, biorąc udział w subskrypcyjnym modelu nauki, gdzie jesteśmy ze sobą w najściślejszym kontakcie, gdzie jesteś tak długo, jak tego chcesz. I ta ścieżka różni się od dwóch poprzednich tym, że jest to model otwarty, co oznacza, że z czasem będą tam pojawiały się nowe elementy. Dlatego, jeżeli czujesz, że to jest coś dla Ciebie, to rozpocznij swoją drogę. A ja bardzo dziękuję Ci za dzisiejsze spotkanie, za obejrzenie tego materiału do samego końca i mam nadzieję do zobaczenia, do usłyszenia na szlaku wędrówki po ogrodzie uczuć i wartości. Wszystkie guziki, po naciśnięciu których znajdziesz się na wybranej przez siebie platformie, są w opisie do tego filmu. Sprawdź je koniecznie, a najlepiej zrób to teraz.